Po tak w sumie sporej przerwie wracasz i od razu zwyciężasz. Czy to jest zasługa wybitnego kierowcy, czy wybitnej firmy przygotowującej samochód, czy połączenia?
No tak, przede wszystkim to jest dla mnie duże zaskoczenie, ponieważ no nie spodziewałem się, że uda mi się być tutaj w trójce. Co prawda może trochę konkurencja miała jakieś problemy techniczne, natomiast jestem zadowolony z rozwoju sytuacji. Samochód perfekcyjnie zadziałał.
Opowiedz może coś o samochodzie, bo no, nie jest to codzienność, że pojazd osobowy, oczywiście przerobiony, wygrywa z bolidem formuły, jednoosobowym samochodem odkrytym. Co się kryje pod maską, jaka jest moc, ile waży to auto i jaka skrzynia biegów?
Jeżeli chodzi o jednostkę napędową, jest to jednostka napędowa o mocy około 500 koni mechanicznych, wyposażona w kłową skrzynię biegów, a waga pojazdu to około 1200 kg.
I kto to auto przygotował, w jakiej firmie?
No, samochód przygotował oczywiście 4Turbo, za co dziękuję bardzo całej ekipie, bo wszystko zagrało perfekcyjnie. No.